Bardzo krótka jest dzisiejsza Ewangelia, Słowo Boże. Jeśli patrzymy na fragment świętego Marka z 7 rozdziału, to można powiedzieć, że jest to sytuacja zero-jedynkowa. Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten głuchoniemy zaczął prawidłowo mówić. Bardzo ciekawa sytuacja. Właściwie trwało to parę chwil. Zauważmy, że ten głuchoniemy zaczął słyszeć i zaczął mówić, ale wcześniej Jezus bierze go na bok i mówi do niego: otwórz się, Efata. Bardzo ważne jest to, żeby zawsze mieć tego świadomość, jak wielki dar posiadamy my wszyscy. Potrafimy mówić, potrafimy słyszeć, nie zawsze słuchać. Albo odwrotnie, potrafimy słuchać, ale nie słyszymy to, co inni do nas mówią, a czasem są z tym problemy, kiedy niby słuchamy Pana Boga, ale Go nie słyszymy, czy na odwrót. Ważne jest to, żeby sobie uświadomić kolejny właśnie wielki dar, że to, co słyszę, to potem to mówię. Więc jeśli słuchamy Bożego Słowa prawidłowo, to będziemy prawidłowo mówić, tak jak właśnie ten głuchoniemy. Ale ważny jest jeszcze wcześniejszy krok. Patrzmy na Boże Słowo. Dzisiaj Jezus mówi do tego właśnie głuchoniemego: otwórz się, Efata. Jeżeli chcemy w życiu prawidłowo słyszeć, słuchać i prawidłowo mówić, a co to znaczy prawidłowo? Owocnie, czyli skutecznie w tym dobrym kierunku, to najpierw musimy pójść do Jezusa, żeby On nas pootwierał, otworzył. Tak jak dzisiaj właśnie w Ewangelii Jezus bierze osobno z tłumu tego właśnie głuchoniemego. A więc trzy kroki. Otworzyć się na łaskę Pana Boga, łaskę Jezusa, prosić o uzdrowienie mówienia, prosić o uzdrowienie słuchania, słyszenia, bo wtedy będziemy prawidłowo słuchać Jego słowa, Jego słowa samego Jezusa. Będziemy prawidłowo słuchać, słyszeć bliźniego i będziemy prawidłowo mówić do Boga i do bliźniego. I to właśnie przynosi dobre owoce. I zobaczmy, paradoksalnie, ta Ewangelia jest bardzo krótka, taka właśnie zero-jedynkowa. Konkretna sytuacja, bez takiego rozciągania jest opis tego cudownego wydarzenia i konkretne słowo Jezusa: otwórz się, żebyś prawidłowo słyszał, słuchał i prawidłowo mówił, żebyś w życiu codziennym starał się przynajmniej przynosić prawidłowe, dobre, skuteczne, dobre owoce swojego życia, swoich relacji, przede wszystkim swojego przywiązania do samego Pana Jezusa. Bo jeśli chcemy, aby nasze życie przynosiło dobre owoce, czyli jak mówi Ewangelia w innym miejscu, być tym dobrym drzewem, to musimy poddawać się pod nieustanne otwieranie przez działanie samego Jezusa, który chce nas otwierać, oczywiście, chce nas uzdrawiać, leczyć to, co jest jeszcze skaleczone, czy jest może jakimś długoletnim, długotrwałym kalectwem. Tu mówimy oczywiście o tym prawidłowym właśnie słuchaniu i prawidłowym mówieniu.
Dlatego dzisiaj, słuchając akurat tej krótkiej Ewangelii, prośmy Jezusa, aby również nas pootwierał. Pootwierał to wszystko, co jest pozamykane, na Niego samego, naprawdę o samym sobie, abyśmy słyszeli prawidłowo, słuchali prawidłowo Jezusa, ludzi i mówili prawidłowo do Pana Boga, do bliźnich. I tego Wam wszystkim życzę, wszystkim słuchaczom i sympatykom dobrych mediów. Do usłyszenia, do zobaczenia w następną niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.